Witajcie! Przychodzę do Was dzisiaj z niespodzianką ukrytą w tej drewnianej skrzynce. Musicie wiedzieć, że jest to teatr, ale teatr zupełnie niezwykły. Nazywa się Kamishibai i pochodzi z bardzo, bardzo dalekiego kraju, z Japonii. Wyobraźcie sobie, że dawno, dawno temu, gdy nie było jeszcze telewizorów, ani telefonów, ani komputerów, po Japonii na rowerach jeździli opowiadacze, którzy do tych rowerów mieli przymocowane właśnie takie drewniane skrzynki, a w nich ukryte opowieści. Czasami były to opowieści dla dorosłych, bo nie było jeszcze telewizji, więc były to wiadomości ze świata, a czasami były to historie dla dzieci. Ja również mam dzisiaj dla Was historię i jeśli jesteście gotowi, to możemy zaczynać. Królowa Puszczy. Jest takie miejsce w Polsce, gdzie rosną drzewa pamiętające jeszcze czasy królów i królowych. Niektóre z nich są tak potężne, że trzeba kilku dorosłych ludzi trzymających się za ręce, aby objąć ich pień. Konary mają tak rozłożyste, że można by w nich zmieścić cały dom, a może nawet dwa. Są wśród nich królewskie dęby i buki, wyniosłe jesiony i graby i znacznie młodsze od nich świerki oraz olchy. Ten niezwykły bór to Puszcza Białowieska, najstarszy taki las w Europie i jednocześnie dom niezliczonych gatunków zwierząt. To prawdziwe olbrzymy, jak żubr i łoś, ważące nawet pół tony, ale i całkiem niepozorne stworzonka, jak wałęsak ogrodowy albo zyzuś tłuścioch, których trzeba wypatrywać w wysokich trawach wśród liści. Tutaj właśnie, na dużej osłonecznionej polanie, stoi leśniczówka, którą miejscowi nazywają dziedzinką. Jest to miejsce zupełnie wyjątkowe, a jeszcze bardziej osobliwi są jej mieszkańcy. Dzik, pies, osioł, kruk, łoś, sowa, ryś, popielice, nietoperze oraz ona, królowa puszczy i opiekunka wszystkich zwierząt, Simona Kossak.
Nie nosi korony, a zamiast karety ma mały motorower, którym przemierza dzikie ostępy puszczy bez względu na porę roku i pogodę. Nie lubi nieproszonych gości, a wścibskich turystów potrafi pogonić z dubeltówką. Ale ma złote serce i nie odmówi pomocy żadnej żywej istocie. Simona Kossak całe swoje dorosłe życie poświęciła ochronie dzikiej przyrody w Polsce. A ratowanie Puszczy Białowieskiej było dla niej sprawą najwyższej wagi. Simona długo szukała swojej drogi życiowej i miejsca, które mogłaby nazywać domem. Nie miała łatwego dzieciństwa. Przede wszystkim od początku oczekiwano, że będzie chłopcem, więc jej narodziny okazały się wielkim rozczarowaniem. Matka nie poświęcała jej zbyt wiele uwagi. Bardziej zajęta była organizowaniem bali i spotkań towarzyskich. Za to ojciec, słynny malarz Jerzy Kossak, całe dnie spędzał w swojej pracowni, malując konie i sceny myśliwskie. Oboje uważali, że córki są właściwie jedynie źródłem przykrych obowiązków i zmartwień. A ponadto rodzice Simony kierowali się zasadą, że dzieci i ryby głosu nie mają. Może właśnie dlatego wiele lat później Simona poświęciła niemało czasu na nagrywanie dźwięków wydawanych przez ryby, by udowodnić, że wcale nie są nieme. Zanim jednak Simona została badaczką, jako mała dziewczynka całe dnie spędzała w dzikim ogrodzie, który otaczał jej dom rodzinny. Podglądała tam ptaki i uczyła się rozpoznawać je po kolorze piórek i odgłosach, jakie wydają. Wiedziała, że kos gwiżdże i świergocze, turkawka grucha, a gawron kracze. Umiała odgadnąć, że maleńkie niebieskie piórko z czarnymi prążkami zgubiła sójka, a długie czarne pióro, które w słońcu połyskiwało na zielono i niebiesko, musiało należeć do sroki. Pewnego dnia Simona znalazła w ogrodzie nieopierzonego pisklaka, który wypadł z gniazda. Zabrała go do domu i w pudełku po butach wymościła mu wygodne gniazdko. Karmiła go grochem i tłustymi robakami, aż wyrósł na dorodnego kruka.
Mimo że Simona wypuściła go na wolność, był do niej tak przywiązany, że niemal nie spuszczał jej z oka. Gdy szła do szkoły, leciał za nią i ku uciesze całej klasy siadał na parapecie okna i głośno krakał. W jej domu zawsze były zwierzęta. Psy, papuszki, a nawet żółw. Ale Simonę zawsze najbardziej ciągnęło do dzikich zwierząt. Może zazdrościła im wolności i niezależności, której jej samej tak bardzo brakowało? Na pewno chciała zrozumieć, co zwierzęta myślą i czują, więc zaczęła je bacznie obserwować. Dość szybko doszła do wniosku, że tak naprawdę ludzie od zwierząt wcale się nie różnią. Nie mamy pazurów, łusek ani futra, ale nasze zachowania przypominają często zachowania zwierząt. Stroimy się jak egzotyczne ptaki, gdy chcemy się komuś podobać. Jak kwoki opiekujemy się troskliwie dziećmi, gdy są bezbronne i niesamodzielne. Żyjemy w stadach, jak antylopy i jelenie, bo grupie łatwiej jest przetrwać niż samotnemu osobnikowi. Simona uważała, że im lepiej poznamy zwierzęta, tym łatwiej będzie nam zrozumieć innych ludzi. Gdy więc trafiła do Puszczy Białowieskiej, od razu poczuła się jak u siebie. Las i zwierzęta były jej najbliższymi sąsiadami. W dziedzince nie było ani prądu, ani wody, ale Simonie zupełnie to nie przeszkadzało. Wielu ludzi odradzało młodej dziewczynie z miasta samotne mieszkanie w środku puszczy. Ona jednak wcale na to nie zważała, a wkrótce w jej gospodarstwie zaroiło się od rozmaitych pierzastych i futrzastych współlokatorów. Każde zwierzę, które u niej mieszkało, miało swoje imię i charakter. Ale w okolicy najbardziej znany był kruk Korasek, który okazał się nie lada rozbójnikiem i hultajem. Kradł co popadło. Drwalom kiełbasę i papierosy, babom we wsi szczotki do włosów, nożyczki, sekatory, notesy, kluczyki samochodowe. Milicjantowi ukradł kiedyś i podarł na strzępy świeżo wypisany mandat. Robił dziury w siatkach z zakupami, ciągnął za nogawki spodni i atakował Bogu ducha winnych rowerzystów.
Za to ulubienicą wszystkich była locha o wdzięcznym imieniu Żabka. Mimo że ważyła kilkaset kilogramów, była delikatna i nieśmiała. Spała w łóżku, jadała ze stołu, a gdy Simona wychodziła na spacer, Żabka zawsze jej towarzyszyła, pochrumkując wesoło i zachowując się bardziej jak pies niż jak dzik. Podobnie było z rysiczką, którą Simona wykarmiła butelką i która później uwielbiała wylegiwać się u niej na kolanach niczym domowy kot. Była też oślica Hopcia, sprowadzona do pomocy w gospodarstwie. Simona wymyśliła, że założy jej uprząż i Hopcia będzie ciągnąć mały wózeczek do transportu jabłek z sadu albo pomidorów rosnących na odległych grządkach. Ale uparty zwierzak ani myślał się na to zgadzać. Jak tylko oślica zobaczyła uprząż i wózek, uciekła głośno rycząc. Nie pozwoliła zrobić z siebie zwierzęcia pociągowego, ale za to świetnie kosiła trawnik przed domem. Któregoś dnia Hopcia prawie wywołała aferę międzynarodową. Otóż w poszukiwaniu ulubionych smakołyków wybrała się na samodzielną wycieczkę do lasu. Korzystając z nieuwagi innych domowników, sforsowała ogrodzenie i uciekła. Pech chciał, że dziedzinka znajduje się niedaleko granicy Polski z Białorusią. Hopcia, nie znając zapewne zasad poruszania się w strefie przygranicznej, przeszła przez pas ziemi niczyjej i jakby nigdy nic zaczęła się paść po białoruskiej stronie. Na szczęście pogranicznicy okazali się wyrozumiali i zamiast ukarać ją za nielegalne przekroczenie granicy, odprowadzili krnąbrne zwierzę do domu. Takie przygody były w dziedzince codziennością, ale niech was nie zmyli ta beztroska. Simona przez te wszystkie lata wspólnego życia ze zwierzętami prowadziła bardzo poważne badania naukowe. Jako profesor biologii i zoopsycholog uważnie obserwowała wszystkie zachowania zwierząt. Opiekowała się na przykład stadem sarenek, z którymi spędzała całe dnie i śledziła każdy ruch, aby dowiedzieć się, jak wygląda ich dieta.
Było to bardzo żmudne zadanie. Gdy jakaś sarna skubnęła dwa listki olszyny, Simona robiła to samo. Gdy później zerwała kępkę trawy, Simona szukała dokładnie takiej samej. Następnie wszystko notowała, ważyła i oznaczała w specjalnym zielniku. Sarny tak się przyzwyczaiły do jej obecności, że w końcu zaczęły traktować ją jak członkinię swojego stada. Pewnego dnia, gdy Simona była w pobliżu, zaczęły się dziwnie zachowywać. Były nerwowe i głośno szczekały, przywołując ją do siebie. Kobieta nie mogła pojąć, o co im chodzi do chwili, gdy w pobliżu odkryła świeże ślady rysia. Musiał tu być niedawno i obserwować stado z ukrycia. Zwierzęta wyczuły drapieżnika i chciały przed nim ostrzec nierozważną sarnę Simonę, która niebezpiecznie zbliżała się do niego. Simona chciała jak najlepiej poznać świat roślin i zwierząt, ale nigdy nie krzywdziła obiektów swoich badań. Brutalne eksperymenty na zwierzętach w laboratoriach uważała za niedopuszczalne i barbarzyńskie. Dlatego też głośno protestowała, gdy część naukowców z Białowieży chciała łapać rysie i wilki w metalowe potrzaski. A gdy leśnicy przyjechali wyciąć spróchniałe drzewo na terenie dziedzinki, usiadła pod nim, aby je chronić. Uważała bowiem, że puszcza sama umie się leczyć i nie potrzebuje do tego ingerencji człowieka. Gdy stare lub chore drzewo umiera, wcale nie staje się dla przyrody bezużyteczne. Zaczynają się w nim rozwijać grzyby i inne mikroorganizmy. Staje się siedliskiem wielu owadów, a nawet ptaków. Makro- i mikroelementy zgromadzone w martwym drewnie wracają powoli do gleby i wzbogacają ją, aby nowe rośliny mogły na niej rosnąć. W przyrodzie wszystko jest ze sobą połączone i gdy coś umiera, to w tym samym momencie coś innego się rodzi. Simona Kossak wiedziała, że przyrody nie należy poprawiać, a jedynie obserwować i uczyć się. Była o tym tak głęboko przekonana, że gdy ktoś się z nią nie zgadzał, potrafiła rzucać gromy i obrazić się na śmierć. Była waleczna, bezkompromisowa i całkowicie oddana sprawie ochrony puszczy. A jednocześnie wierzyła, że ludzie mogą żyć w zgodzie i harmonii z naturą.
Potrafiła cudownie opowiadać o zwierzętach i roślinach, nie tylko tych dzikich, ukrywających się w puszczy, ale także tych, które mieszkają wszędzie wokół nas, a których na co dzień często nawet nie zauważamy. Mrówki, muchy, winniczki, babka lancetowata, lebiodka, macierzanka. Wszystkie one mają swój cel istnienia. Wszystkie są maleńkimi częściami układanki, których natura potrzebuje i o które dba. Dlatego zasługują też na naszą uwagę i szacunek. Pomyślcie o tym, gdy następnym razem wybierzecie się na spacer do lasu albo do parku. I pamiętajcie o Simonie Kossak, która zawsze stała po stronie przyrody. To już koniec naszego przedstawienia, ale jeśli macie ochotę dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej o Simonie i jej leśnych znajomych, to zajrzyjcie do linka powyżej. Tam znajdują się materiały edukacyjne, które możecie sobie wydrukować i samodzielnie na nich pracować w domu. Natomiast jak tylko sytuacja na to pozwoli, zaprosimy Was na spotkanie i warsztaty w Poznaniu, takie, na których będziemy mogli się naprawdę spotkać i ze sobą porozmawiać. Ja już nie mogę się doczekać. Jeśli za to chcielibyście mieć u siebie w domu takie przedstawienie, to możecie je znaleźć w księgarni Galerii Miejskiej Arsenał albo na stronie wydawnictwa Creatibai na w w w kropka creatibai kropka p l. Zapraszam Was serdecznie.